Brutalniej, krwawiej, bardziej bezwzględnie o tym, co się dzieje, kiedy matka dwójki dzieci nie ma nic do stracenia. O tym opowiem Wam w dalszej części materiału. Zapraszam. Cześć! Witam Was na kanale Adam z Arkham Czyta, czyli szczerze o książkach i komiksach. Dzisiaj będzie powrót do książki, którą czytałem już jakiś czas temu. W sensie chodzi o kontynuację tej książki, czyli Nic do stracenia autorstwa Przemysława Piotrowskiego. Książka wydana przez wydawnictwo Czarna Owca w 2023 roku, w październiku, czyli praktycznie już rok mamy od czasu wydania. Książka jest kontynuacją książki Prawo Matki, więc jeśli nie czytaliście Prawa Matki, to zachęcam Was do sięgnięcia po tą książkę. Tutaj macie moją recenzję, więc od razu mówię, że może być spoiler związany z dalszą częścią materiału, więc zachęcam najpierw po sięgnięcie po książkę, a dopiero potem do materiału. Ok. Ale o czym jest książka? No i jak dobrze wiecie, jak się skończyła poprzednia część, no Lutosława odzyskała córkę. No jednak ta sytuacja, to całe wydarzenie odcisnęło na nią, na całej rodzinie dosyć mocne piętno. Lutosława próbuje wrócić do swojego normalnego życia, już nie pracuje na platformach wiertniczych, wraca do szkolenia wojska, przynajmniej w tym kierunku poszła. Zdarza się niespodziewana sytuacja. Dziadek Luty umiera. W związku z tym, biorąc też pod uwagę wierzenia w Turcji, no to tutaj trzeba szybko przeprowadzić pogrzeb. Więc Luta wraz ze swoimi dziećmi leci do Turcji, ponieważ ma korzenie tureckie, no i tam bierze udział w pogrzebie. W międzyczasie dochodzi tam do pewnego zdarzenia, dosyć dramatycznego zdarzenia, takiego zdarzenia, które zostaje w pamięci, od razu wam powiem. Przy okazji no, odzywa się przeszłość, odzywa się świat przestępczy, z którym wydawało się, że Lutosława już zrobiła porządek, rozliczyła się w odpowiedni sposób, no jednakże no, dalej nie dają jej spokoju i jej rodzinie. W tym momencie mamy już kobietę, która nie ma nic do stracenia. Luta podąża, że tak powiem, drogą zemsty. I zemsta jest tutaj tak naprawdę głównym motywem tej książki. Co się będzie działo dalej, jaką mamy tutaj intrygę, kto stoi za tym morderstwem, no to możecie się tylko domyślać. Zachęcam do przeczytania, do sięgnięcia po tę książkę, ponieważ naprawdę trzyma w napięciu. Ja bynajmniej czułem, że muszę skończyć tę książkę, ponieważ tak bardzo mnie zainteresowała, tak bardzo mnie wciągnęła. Jeśli chodzi o jakieś ciekawostki, które są związane z tą książką, które mogę Wam przekazać, to przede wszystkim postać Luty, Lutosławy Karabiny, jest oparta w bazie na prawdziwej osobie, znajomej naszego autora, pana Przemysława Piotrowskiego, przynajmniej tak on przekazuje w wszystkich wywiadach. No zbyt dużo nie chcę ujawniać o tej osobie, jednakże no tutaj troszeczkę ją jeszcze podrasował, żeby była jeszcze bardziej tutaj nam bliska i też interesującą postacią. Więc to daje fajny background do całej historii. Wiedząc, że to już jest osoba, która jest oparta na prawdziwej postaci, bardziej jesteśmy w stanie, nie wiem, zaprzyjaźnić się, wczuć się w tą postać. To jest właśnie jedna z takich ciekawostek, które warto wiedzieć. Druga rzecz związana z książką to jest kwestia współpracy autora ze specjalistami, którzy mu doradzali podczas pisania, że no tego nie możesz tak napisać, to warto by było zrobić inaczej. Więc są ludzie, którzy znają się na pracy policyjnej czy też wojskowej, więc to jest książka oparta na naprawdę faktycznej wiedzy i takich, wiecie, no, rzeczywistych rzeczach, które się dzieją, które no, mają swoje procedury, więc to jest książka kompletna, więc oparta po części na jakichś faktach, procedurach, które się faktycznie odbywają. To by było z ciekawostek. Zachęcam oczywiście do przeczytania wcześniejszej części. Natomiast chciałbym szybko przejść do oceny tej książki. Co mi się bardzo podobało w tej książce, bo szczerze mówiąc, czy mi się coś nie podobało, to mało co. Raczej praktycznie nic. Podobała mi się kwestia samej takiej, wiecie, narracji fabuły. Leci ona dosyć szybko, nie mamy tutaj takich przestojów, nie mamy tutaj skupienia się na rzeczach troszeczkę pobocznych. Wszystko ma swój cel w opisach, nie zatrzymujemy się tutaj. Akcja leci dosyć szybko, moim zdaniem, no ale w sumie to jest thriller sensacyjny z tego, co czytałem w gatunkach, jeśli chodzi o portale.
Więc tutaj mamy już nadane pewnego rodzaju tempo od samego początku. Poziom napięcia też nam daje autor od samego początku. Praktycznie parę razy mnie zaskoczył autor zwrotami akcji, więc to było fajne. Nie zawiodłem się w żadnym momencie książki. Mamy tutaj dużo, dużo brutalnych scen, opisów, które się znajdą. No, Luta, powiedzmy, no, nie daje oddechu, nie daje tutaj odpocząć naszym swoim wrogom. Nieprzyjaciół bardzo, bardzo obrazowo eliminuje. Jako w sumie pokazuje swoje umiejętności jako komandos, pokazuje swoje doświadczenie i no tutaj też no, nie daje się zwieść jakimkolwiek emocjom w tym momencie. Co prawda jest tu też fajnie napisana warstwa emocjonalna, jeśli chodzi o kwestię Lutosławy jako matki, też ma różnych przyjaciół. Dowiadujemy się też więcej o przeszłości Lutosławy i te postacie z przeszłości też wracają. Nie będę zdradzał w jakiej formie. Bynajmniej no, jeszcze bardziej poznajemy tą postać, jeszcze pełniej dostajemy Lutosławę. No, zapadła mi tak naprawdę w pamięć akcja w pewnym miejscu. Nie chcę, kurde, tutaj zdradzać, bo wydaje mi się, że to będzie za duże zdradzanie fabuły. Jednakże mam tutaj bardzo, jak to w reportażach z panem Przemysławem oglądałem, bardzo filmowe sceny i powiem wam, jeśli oni będą chcieli to sfilmować, no to to będzie bardzo fajne, bardzo ciekawe. No, jeśli oglądaliście Johna Wicka, no to tu będzie się działo dużo. Dla fanów akurat tego filmu byłoby to odpowiednie, ale no widzicie, aż zaniemiałem. Bardzo intensywnie by było, ja się nie zdziwię, jak to faktycznie ktoś to sfilmuje. Ja się piszę na ten film, ale żeby nie było tak fajnie. To nie jest koniec historii. Już od razu wiemy, że pan Przemysław Piotrowski pracuje nad kontynuacją przygód Lutosławy, więc możemy tylko czekać. Ja czekam z niecierpliwością, bo kupuję w ciemno następną książkę, bo ta książka jest jeszcze lepsza od Prawa Matki, więc jeśli następna książka będzie jeszcze lepsza, no to wow, to ja uważam, że to można spokojnie kupować w ciemno, więc ja gorąco Wam polecam sięgnąć po tę książkę. Idealnie się sprawdzi do fanów wojskowości i, że tak powiem, brutalnych akcji.
i fanów naprawdę takich filmów akcji też, idealnie się sprawdzi dla Was. No, tych, którzy lubią żyć w napięciu, znaczy czytać książki w napięciu, to też się idealnie dla Was sprawdzi. Ja sam mam skojarzenia, jeśli chodzi o kwestię swojego ulubionego świata Warhammera 40 000, że to jest tak twarda babka jak Lotara Sarin, która zyskała, z tego co pamiętam z książek, uznanie pożeraczy światów, więc tutaj mamy tak samo twardą kobietę, silną taką postać kobiecą, nie przesadnie, tak jak to bywa w dzisiejszym świecie, że właśnie tutaj troszeczkę się przesadza, tutaj faktycznie jest to fajna, niezależna postać, której faktycznie brakuje. Ona jest fajnie napisana, jest z krwi i kości, nie jest to taka postać arogancka. Nie, absolutnie nie. To jest fajna, fajna naprawdę postać. Takich postaci brakuje. Przynajmniej kobiecych postaci w takim wydaniu to jest akurat szukałem postaci odpowiadających, no poza Lotarą Sarin, ale która by była bardzo pozytywną postacią, no to nie znalazłem, więc to jest taki ewenement na skalę literatury sensacyjnej. Więc naprawdę warto śledzić tą postać i kontynuować tą przygodę. Okej, troszeczkę dużo powiedziałem. Uważam, że warto sięgnąć po tą książkę. Ci, co lubią sensacje i akcje, się nie zawiodą. To bym powiedział tyle. Zachęcam Was do sięgnięcia po tą książkę, kupna, czy też kupienia audiobooka, czy e-booka. Także warto zajrzeć na portal Lubimy Czytać, tam też ocenić tą książkę, niech ta książka w rankingach i szybuje do góry, tak samo jak poprzednie, które Wam polecałem. Jeśli się Wam podobała ta recenzja, to poproszę o łapkę w górę, będę wiedział, w którą stronę iść, jeśli chodzi o recenzowanie książek. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, jeśli jesteście zainteresowani następnymi książkami, które ja Wam chcę polecić, to zapraszam do subskrypcji. A na tą chwilę życzę Wam udanego dnia, tygodnia, miesiąca i do zobaczenia przy następnej recenzji. Cześć!